Powodował, że on mówi, już nie wiem, jak wam przekazać to słowo, pozwólcie, że ja usiądę do fisharmonii, wam zagram. I wtedy grał i, i głosił słowo muzyką. My dzisiaj czynimy to samo, co czynią ludzie w Neapolu dzisiaj każdego dziewiętnastego miesiąca. Gromadzą się w kościółku Matki Bożej z Lourdes, Świętego Józefa, gdzie ksiądz Dolindo po pełnej rehabilitacji, po dziewiętnastu i pół latach znoszenia w pokorze i z cierpliwością różnych kar kościelnych, których uzasadnienie nigdy, nigdy się nie potwierdziło. A mimo tego on je wszystkie przyjmował i znosił i nigdy nie powiedział żadnego złego, cierpkiego, gorzkiego słowa o Kościele czy o, o, o kimkolwiek w Kościele. Nawet nie pozwalał innym ludziom, żeby, żeby mówili źle. I tam właśnie w tym kościele spędził resztę życia, jeszcze kilkadziesiąt lat, aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, do dziewiętnastego listopada. Kiedy po raz pierwszy spotkałem się z Gracją, było to już bodaj dziesięć lat temu przy jego grobie, to ona mi wtedy powiedziała, wiesz, to czy mój stryj zostanie beatyfikowany czy kanonizowany, to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że jego największym pragnieniem było, żeby Słowo Boga, Pismo Święte dotarło materialnie do rąk katolików. Żeby stało się tym miejscem, w którym chrześcijanin dzisiaj może się komunikować z Bogiem, żeby znowu słyszał Jego głos poprzez karty Pisma Świętego. Dlatego całe jego życie było oddane głoszeniu Słowa w kościołach, po domach. Bywało to od Gracji się dowiadywałem, że w siedmiu, ośmiu miejscach jednego dnia ksiądz Dolindo głosił słowo w różnych kościołach. Biegł gdzieś w jedno miejsce, potrącił go motor. Pozbierał się, oczepał, poszedł głosić. Innego razu biegł do kolejnego kościoła, potrącił go autobus. Wstał, dobiegł do tego kościoła, wygłosił piękną w swoim stylu katechezę biblijną, a potem zemdlał z bólu, bo okazało się, miał złamany obojczyk. Ten ekspert cierpienia, mistrz znoszenia upokorzeń, człowiek, którym Pan Bóg mówi dzisiaj do kościołów, Duch mówi do kościołów, pokazując nam, że wiara to jest coś więcej niż przywiązanie do tradycji narodowej czy rodzinnej, czy nawet tej tradycji przez wielkie T. Że wiara jest czymś więcej niż światopoglądem, wiara jest czymś więcej niż recytowaniem credo. Wiara może w życiu przeobrazić się w całkowite zaufanie wobec Boga.
Wiara to jest miłość, która przedziera się przez różne warstwy naszych wątpliwości, naszych, naszego sceptycyzmu, naszego oporu, żeby dotknąć czegoś wrażliwego w naszym życiu i pokazać nam, że Bóg istnieje, kocha cię. Ksiądz Dolindo przylgnął do krzyża, stał się świadkiem krzyża, nosił go nieustannie, dlatego że był przekonany, że Bóg dzisiaj zbawia ludzi poprzez krzyż. Co się dzieje dzisiaj z nami? Co się dzieje dzisiaj ze światem? Świat przeobraża się w wielkie, jedno wielkie pole eksperymentu. Ludzie coraz bardziej wierzą, że jeśli istnieje zbawienie, to ono zależy od laboratoriów biologicznych, od dobrze skonstruowanej ideologii, teorii, od dopasowanego do współczesnego stylu życia programu wydawania czy zarabiania pieniędzy, od jakiegoś nowego, świetlistego programu edukacyjnego. My coraz bardziej brniemy w tę stronę i dajemy się przenikać takiemu myśleniu, że człowiek zbawi siebie sam. I nic dziwnego potem, że z jednej strony przywiązujemy się tylko do tego świata, a ksiądz Dolindo często mówił, mówiąc o antychryście, mówił, antychryst próbuje nas przekonać, że istnieje tylko ten świat, nie ma innego. A ksiądz Dolindo mówił, nie, zbawienie jest i zbawienie jest w krzyżu. Gdzie jest tak, dzisiaj jest tak piękna Ewangelia. Tak cudowna Ewangelia, która zabiera nas do Jerycha. Jerycho miasto palm, Jerycho miasto handlu, miasto niespokojne, miasto chaotyczne, miasto, w którym słychać obracaną monetę, w którym ludzie są rozdyskutowani, rozgadani. To jest to miasto, o którym kiedyś Jezus powiedział, że pewien człowiek postanowił oddalić, porzucić Jerozolimę i pójść w stronę Jerycha. I w efekcie tej decyzji napadli go zbójcy i go pobili do krwi i zostawili półumarłego. W tym mieście Jerycho Jezus, kiedy wszedł, to zobaczył człowieka ślepego. Człowieka, który za nim wołał: co chcesz, żebym ci uczynił? Panie, żebym przejrzał. Twoja wiara cię ocaliła. Idź, jesteś uzdrowiony. I właśnie w tym Jerychu dzisiaj Jezus przechodząc nagle y, y, idzie znaleźć innego człowieka, który się nazywa Zacheusz. O Zacheuszu wiemy, że jest człowiekiem bogatym, czyli świetnie dopasowanym do Jerycha. Człowiek bogaty to nie tylko ten, który ma dużo pieniędzy, ale który dużo chce.
Albo ma duże mniemanie o sobie. Ty mnie nie rusz, bo ja mam kapelusz. To jest człowiek, który próbuje wybudować dystans wobec innych ludzi, bo nieustannie od rana do wieczora jest przejęty nerwicą ustalania, kto tu jest ważny i kto tutaj ma prawo do ostatniego zdania, kto tutaj ma rację. Takie są dzisiaj przeróżne definicje człowieka bogatego. Taki jest Zacheusz. Dzisiaj usłyszeliśmy w pięknym pierwszym czytaniu w Apokalipsie, w liście, który Duch Święty pisze do kościoła w Sardes. Masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś umarły. Sprawdziłem, zaglądając wczoraj do komentarza księdza Dolindo, tej Ewangelii. Ksiądz Dolindo zawsze rozpoczynał od wyjaśniania nazw miejscowości, imion. Wszystko ma znaczenie, wszystko jest Słowem Boga. I Zacheusz, po hebrajsku Zakai, wiecie co znaczy? Znaczy czysty, sprawiedliwy. Masz imię, które świadczy, że żyjesz, a jesteś martwy. Imię wspaniałe, a życie byle jakie, podłe, przeciętne, banalne. Patrzysz, patrzymy na to życie i, i, i narzekamy, i nam się nie podoba. Mamy piękne imię. Masz imię chrześcijanin. Masz imię katolik, czyli człowiek uniwersalny, powszechny. Masz imię obywatel nieba. Gdzie jesteś? Dzisiaj Jezus Chrystus idzie znaleźć tego człowieka, który się odkleił od swojego powołania. Ojciec Pio ponad sto lat temu przestrzegał ludzi, przestrzegał Kościół, mówiąc: zwracajcie uwagę, bo nadchodzi fala, straszna fala. I nazywał tę falę cichą apostazją. W Kościele pierwotnym, jak ktoś dopuszczał się apostazji, czyli odrywał się, odcinał się od Chrystusa czy od Kościoła, to to wywoływało łzy. To budziło ból. Dlaczego to robi człowiek, chrześcijanin, który otrzymał od Kościoła wszystko, wyznanie wiary, Ducha Świętego, sakramenty? Musi być jakiś straszny powód, który go do tego popchnął. A dzisiaj? A dzisiaj mamy do czynienia z tym, że wielu ludzi, wielu młodych ludzi, wspaniałych, utalentowanych, mających możliwości, dokonuje, dopuszcza się yy, ukrytej, cichej apostazji człowieka sytego. Odcina się od Boga, odcina się od swojej tożsamości, od swojego powołania, od swojego własnego chrztu, nie przywiązując do tego żadnej wagi. Już nikt nawet nie ma ochoty walczyć z Bogiem. Dzisiaj nawet ateizm nie jest w modzie. Dzisiaj Bóg jest brany w nawias jako przesłanka niepotrzebna. Wzruszamy ramionami, wydymamy wargi. Po co mi to?
Kiedyś w Rudzie Śląskiej znalazłem taki napis. Ludzie, po co wam wolność? Przecież macie telewizję. Dzisiaj można byłoby tam zamiast telewizji jeszcze napisać i smartfona macie. I polisę ubezpieczeniową, i prawo głosowania, i prawo pyskowania. No macie wszystko. Po co wam? Taki właśnie odklejony od swojego własnego imienia, od swojego własnego powołania, od życia. Zacheusz. Dowiadujemy się z tej Ewangelii, że Zacheusz, kiedy się dowiedział, że Jezus przechodzi, a gdzieś w głębi jego serca tliło się to, co w każdym Żydzie, to pragnienie, ten apetyt, żeby spotkać Mesjasza, jeśli on się pojawi. Więc kombinuje, próbuje zobaczyć, kim jest Jezus. I dlatego, ponieważ był niskiego wzrostu, czyli w tłumie nie ma szans, postanowił wspiąć się na sykomorę. I tutaj jeszcze czegoś innego możemy dowiedzieć się o naszym współczesnym Zacheuszu, dzisiejszym Zacheuszu. Zacheusz jest niskiego wzrostu, bo prawdopodobnie wszyscy, wszyscy w Jerychu byli niskiego wzrostu. I to nie dlatego, że biologia postąpiła, tylko człowiek niskiego wzrostu to jest człowiek niskich lotów, niskich aspiracji. Widzi tylko rzeczy, które są w zasięgu własnych możliwości. Nie jest w stanie spojrzeć wyżej, nie jest w stanie pragnąć więcej, nie jest w stanie aspirować do czegoś większego. Był taki yy, pisarz Józef Roth. Napisał książkę, której niestety nie mamy po polsku, pod tytułem Antychryst. I tam opisał współczesne y, społeczeństwo, nasze pokolenie, jako ludzi, którzy wzięli się za budowanie nowej wieży Babel. Pamiętacie w Piśmie Świętym, kiedy ludzie podjęli decyzję, żeby budować potężną wieżę Babel, żeby o własnych siłach sięgnąć nieba, przeróść Boga? Wtedy, kiedy ich wędrówka zakończyła się na równinie, na płaszczyźnie Szinear. Kiedy aspiracje, osiągnięcia, oczekiwania, pragnienia ludzi są, leżą płasko jak żelazko. Nie pragnę niczego więcej, nie oczekuję niczego więcej. Byle tylko było, wyszło na moje, byle było po mojemu, byle, byle miał rację, byle miał to moje minimum, święty spokój. I wtedy z tego właśnie rodzi się pycha, rodzi się pragnienie wyrosnąć ponad innych, być czempionem, zagiąć kogoś drugiego, pokonać innych, być the best, lepszy. Tylko że w powieści Rotha ludzie budują tę potężną wieżę Babel, ale nie do góry, tylko na płasko.
Im bardziej y, rozszerzają tę budowę na płasko, tym bardziej utwierdzają się w przekonaniu, że się wdrapują do góry, że osiągają nie, niesamowite szczyty. Żałośni, śmieszni. Dlatego też nawet kiedy ten mały, malutkiego wzrostu Zacheusz chce zobaczyć Jezusa, to nic innego nie przyszło mu do głowy, jak sykomora, która jest drzewem niskopiennym, płaskim i ma gałęzie płaskie, tak jak jego pragnienie, jak jego życie. I z takiego właśnie pułapu próbuje dostrzec, dotrzeć do Jezusa, spostrzec Go, zlokalizować i w pewnym momencie niespodzianka. Bo Jezus zatrzymuje się pod tym, przy tym płaskim życiu niskiego, niskopiennego Zacheusza i mówi: Zacheuszu, zejdź z góry, zejdź na dół, chodź tutaj, wróć do siebie, wróć do swojej rzeczywistości. Dzisiaj Duch Święty przychodzi, żeby nam to powiedzieć. Chrześcijaninie, wróć do pokory, wróć do prawdy o sobie. Nie idź za jakimiś snami, marzeniami, nie idź dalej za cichą apostazją, nie idź za tym, co cię odkleja od siebie, od innych. Ja jestem tutaj, w prawdzie twojego życia. Jeśli zobaczymy, jak wygląda życie księdza Dolindo, to życie księdza Dolindo jest jednym wielkim podążaniem za tym wezwaniem Chrystusowym: Dolindo, zejdź na dół. Dolindo nigdy nie słyszał w swoim sercu: pnij się do góry, rób karierę, bądź kimś, pokaż innym, jaki jesteś. On zawsze był we własnych oczach nikim. On zawsze był grzesznikiem. On zawsze był byle, byle kim. Nie przywiązywał do siebie żadnego znaczenia. Ile razy z innymi ludźmi, którzy go znali, którzy go wspominali, zastanawialiśmy się, jakim cudem Dolindo mógł przejść tak potworną lekcję pokory i upokorzenia. Także ze strony swojej własnej rodziny, ze strony ludzi, którzy napuszczali na niego psychiatrę, żeby go zamknął w zakładzie psychiatrycznym, żeby albo stawiany czterokrotnie przed świętym oficjum, żeby ustalić, że on jest heretyk i nie nadaje się, trzeba go usunąć. Niektórzy ludzie, którzy byli mu życzliwi, mówili: Dolindo, gdybym ja ciebie nie znał, tak mówił przełożony pasjonistów w Rzymie, kiedy ksiądz Dolindo był po raz trzeci aresztowany na cały rok z powodu niekończących się dochodzeń, śledztwa w jego sprawie. I mówił do niego: Dolindo, gdybym ja ciebie nie znał, to biorąc pod uwagę to, że oni ciebie tutaj trzymają i tak długo cię trzymają i męczą, to bym pomyślał, że jesteś, przepraszam, niezły kanalia.
I potem na pytania funkcjonariuszy świętego oficjum, tamten człowiek, tamten świadek księdza Dolindo mówił, to jest święty. Myśmy nigdy nie słyszeli jakiej, jakiejkolwiek skargi, jakiegokolwiek mamrotania, narzekania z jego strony. On zawsze jest radosny, on jest rozmodlony, on ufa Bogu. I taki został do końca. Taki właśnie malutki. Taki, który posłuchał Jezusa Chrystusa i, i kiedy ten do niego mówił, Dolindo, zejdź na dół, stań się malutki, stań się prosty, stań się pokorny, bądź prawdziwy. Stań mocno nogami o ziemię, bo tylko ten, kto mocno stanie nogami oparty o swoją ziemię, o swoje życie, o swój krzyż, ten naprawdę wtedy sięgnie nadzieją nieba. Jego serce, jego głowa, jego modlitwa będzie w niebie. I tak żył Dolindo. Ta modlitwa Jezu, Ty się tym zajmij. Ona zawiera w sobie z jednej strony to, że ja przed Bogiem czynię się malutkim stworzeniem. Ja to uznaję jako coś błogosławionego, fantastycznego, bo mogę całą moją siłę, całą moją, cały mój impuls, który wychodzi z mojego serca, umieścić w tym Ty się tym zajmij. Ty się zajmij moim życiem. Ty się zajmij życiem moich najbliższych. Ty mnie zbawisz, Ty mnie uratujesz, Ty mnie wyciągniesz także z największej, najbardziej potwornej depresji czy, czy, czy ciemności, która istnieje. Zapamiętałem kiedyś, jak Gracja mi mówiła. Jak ja jej powiedziałem, wiesz, Gracja, jak ja byłem w kościele yy, Santa Teresa al Museo, to kiedyś jedna siostra mi powiedziała, ja bym uważała, bo kto zajmuje się, interesuje się księdzem Dolindą, to zapłaci cierpieniem. A Gracja tak słyszała to i mówi, zastanowiła się i mówi, nie, nie. Mój stryj nigdy by czegoś takiego nie powiedział. Mój stryj by ci raczej powiedział, że tylko się nie bój krzyża, bo jeśli Bóg chce cię zbawić, to krzyż sam ciebie znajdzie. Ty tylko proś o łaskę, żebyś go przyjął, przyjął, żebyś w nim zaufał Bogu. I powiedziałam jej coś takiego. Ja słyszałem od księdza Dolindo bardzo często, on powtarzał ludziom, ludzie nie widzą Boga, bo mu nie ufają, ale zaledwie zaczniesz mu ufać, już będziesz go widział. Ten malutki kapłan, pięćdziesiąt cztery lata od jego śmierci, wydaje się, że należy do innej epoki, a on im dalej się odsuwa od nas historycznie, tym bardziej na nas oddziaływuje, tym bardziej do nas przemawia.
Nawet jeśli w wielu miejscach jest ciągle jeszcze jednym wielkim zapomnianym, on jest tak malutki. On się uczynił mały, a małe jest skuteczne. Na sam koniec opowiem wam jeszcze tylko jeden epizod, który usłyszałem kiedyś od księdza Vincenzo Cuomo. To był jeden z dzieci duchowych księdza Dolindo. Był kapłanem. I po jego śmierci przyjechał dziewiętnastego listopada, tak jak my tutaj na Jasnej Górze, przyjechał na, y, do Neapolu, do tamtego kościoła, gdzie ciało księdza Dolinda, Dolindo spoczywa, i odprawiał mszę świętą za niego. Było dużo ludzi. W pewnym momencie, kiedy zaczął mówić kazanie, jedna kobieta wyraźnie zademoniona, aż czuć było siarkę, zaczęła wrzeszczeć, zaczęła przeklinać i wzięła się za wyrzucanie ławek w górę. Więc on był cały struchlały i mu zaczął tutaj, stojąc przy tym pulpicie, zaczął się modlić, intensywnie się modlić. Ale ta się nakręca, jest jeszcze gorzej. Te ławki zaczną niedługo latać w powietrzu. Wyrzuca rękami, ile ona ma siły. I w pewnym momencie już taki zdesperowany zaczął się modlić do ojca Pio i mówi: Ojcze Pio, zrób coś, yy, zatrzymaj jej rękę. I nagle jedna ręka jej opada wzdłuż ciała i ona nie może ją, nią ruszać, ale dalej jeszcze taka pełna furii, tą drugą lewą ręką zaczyna wywracać te ławki ludzi. I wtedy ten, ten ksiądz zaczął wołać, mówi: Książę Dolindo, księże Dolindo, yy, złap ją za tą drugą rękę. I nagle druga ręka opadła i ona nie może ją ruszać. Potem, kiedy wszystko minęło i kiedy ona już, ta kobieta wróciła już do, do, do pełni świadomości, nabrała dystansu do tego, co się stało, mówiła, to dziwne. Ale w pewnym momencie ja zobaczyłam przy sobie nagle takiego dużego, rosłego zakonnika, który silnie ujął mnie, wziął mnie za rękę i przytrzymał. Ja go rozpoznałam. To był ojciec Pio. Ale zaledwie ten zaczął, chwycił mnie za rękę, nagle pojawia się jakiś drugi ksiądz w czarnej sutannie. Nie wiem, kto to był. Taki malutki, taki konusik. Ale jak on mi dał w kość. Taki malutki. Taki karzełek. Dzisiaj zbawienie weszło do twojego domu. Dzisiaj sam Chrystus wszedł do twojego domu. Panie, ten wcześniej pyszny, pełen siebie Zacheusz nagle jakby wyrzucał z siebie to wszystko, co do tej pory czyniło go bogatym. Chce uczynić się ubogim, pokornym, wolnym. Połowę oddaję. A jeśli kogoś skrzywdziłem, czterokrotnie mu wynagrodzę. Tak działa zbawienie, tak działa miłość. Tak wygląda człowiek, który po ludzku wydaje się jest Sławy, przepełniony miłością.